To ja mówię zawsze K P I Newsie czy w KPInewsie? <laughs> Bo ja się zawsze mylę.
K P I.
W dzisiejszym K P I Newsie wita Państwa Marzena Gitler. Zapowiadamy dzisiaj wspaniałe informacje. Jako że wakacje pomału dobiegają do końca, niektórzy myślą już o zimie, na pewno będziemy mówili o bitwie, o olej. Ale to nie wszystko. Królowa teorii spiskowych na temat wirusów, reptilian, biorobotów, hybryd zapragnęła zadbać o nawodnienie naszego gatunku. Edyta Górniak na swoim Instagramie podzieliła się tajemną wiedzą na temat butelkowanej wody. Woda. Jeden z dwóch obok krwi świętych substancji, których nigdy nie zdoła zastąpić żaden syntetyk i żadna technologia. Pisała. Prawdziwa woda występuje tylko na wolności. Reszta, czyli wszystkie zamknięte na lata w butelkach, to substancje tylko złudnie podobne charakterem do wody. Swoje myśli rozwinęła stwierdzeniem, że woda butelkowana jest substytutem, gdyż traci ona swoje prawdziwe właściwości flory bakteryjnej w trakcie obróbki. Nawet podzieliła się sposobem na ożywienie wody. Wystarczy intencja miłości i wdzięczności. Jeśli uzyskasz właściwy kod jej częstotliwości, zmienisz jej strukturę. Oświecenie Górniak już od dawna nabiera rozpędu. W czerwcu tego roku stwierdziła, że Matrix jest filmem dokumentalnym. Zastanawiamy się tylko, dlaczego w naszej redakcji nie pojawił się jeszcze Morfeusz z niebieską i czerwoną tabletką. Może nie posiadamy właściwego kodu częstotliwości? Trumna. Proszę trumnę raz. Trumna antypodatkowa. W połowie lipca zmarła Ivana Trump. Była żona Donalda Trumpa. Decyzja prezydenta co do pochówku żony wywołała sporo kontrowersji, ponieważ została ona pogrzebana na jego posesji, a dokładniej na terenie Narodowego Klubu Golfowego w Bedminster w stanie New Jersey. Ze względu na prawo podatkowe... I tu się zawsze zaplątałam. Nie napisałaś mi, jak się czyta U S A. <laughs> I myślałam, że muszę to przeczytać jakoś inaczej.
Nie, nie, U S A po prostu.
Ze względu na prawo podatkowe U S A sprawa nie jest jednoznacznie komentowana, a Trumpowi zarzuca się pochówek żony na swojej posesji, aby uniknąć płacenia podatków. Jako ekspertka od podatków sceptycznie podchodziłam do plotek, że Trump pochował swoją byłą żonę w tym smutnym, małym, brudnym kawałku pola golfowego w Bedminster w stanie New Jersey, tylko po to, aby uzyskać ulgi podatkowe. Więc sprawdziłam. I ludzie, to sposób na potrójne uniknięcie podatków. Uniknął podatku od nieruchomości, dochodów i sprzedaży, napisała na Twitterze profesorka socjologii Dartmouth College. Cóż, jeśli te zarzuty to prawda, to pogrzeb Iwany Trump był idealnym odzwierciedleniem przysłowia. Po trupach do celu.
Bananki?
Bananki, ale chciałam Wam, jeszcze po chwilę, jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że po prostu te newsy wyprzedzają nasze możliwości przerobowe, albowiem dzisiaj przeczytałam o tym, że w Hiszpanii wprowadzają ograniczenia, że będą wyłączali światła, że będą do dwudziestu siedmiu stopni podwyższali temperaturę w klimatyzacji,
Co, co, co? Przepraszam?
że klimatyzacja będzie schładzać tylko do dwudziestu siedmiu stopni w Hiszpanii, że będą wyłączali witryny sklepowe yy, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Gdzie? A.
Więc po prostu... A to dlatego, że Hiszpania zgodziła się na redukcję zużycia gazu. Polska powiedziała na szczęście nie, my, my, my będziemy używali klimatyzacji i będziemy mieli oświetlone witryny sklepowe. A co? Co nam będzie Unia mówić?
To bogatemu zabroni.
<laughs> Dobra, lecimy.
Zastanawiam się,
I, i piję zdrową wodę. Czy ktoś to
No.
zastanawiam, zastanawiam się.
docenia? Walka o banany i olej rzepakowy. Z początkiem sierpnia w Inowrocławiu otworzył się nowy supermarket Carrefour. W ramach akcji promocyjnej sklep przygotował duże promocje. Nie lada gratką były banany za złoty osiemdziesiąt osiem oraz litrowy olej rzepakowy za sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Takie ceny nie obiły się bez echa. Już godzinę przed otwarciem przed marketem utworzyła się wielka kolejka klientów. Ci nie zamierzali odpuścić. Co więcej, zamierzali walczyć. Wraz z otwarciem bramek armia zakupowiczów rzuciła się na wyprzedażowe skarby. Banany latały w powietrzu. Butelki oleju były wyrywane sobie z rąk. Klienci swoim tylko sposobem okrywali swoim ciałem całe piramidy przecenianych kiwi przed innymi drapieżnikami. Walka skończyła się bezpiecznie i na szczęście nikt nie został ranny. Drodzy promocjo maniacy. Co za głupstwo. Przecież tymi produktami nie da rady rozpalić w piecu.
B. Owca celebrytka promuje Kraków. W tegorocznej kampanii promocyjnej Krakowa pojawiła się wyjątkowa owca.
Nasze źródła donoszą, że jubilat pojawi się w pełnej okazałości.
Janinę, bo tak nazwano owcę, można było spotkać podczas konferencji prasowej wiceprezydenta Andrzeja Kuliga na krakowskim rynku i zobaczyć w najnowszej reklamie Grodu Kraka.
Do Krakowa. Odwiedź Kraków i świętuj z nami urodziny Smoka. Kraków cię zasmoczy.
Pierwsze kroki Janina na planie filmowym postawiła mając tylko dwa miesiące. A dziś jako siedmiolatka stała się zawodową aktorką i celebrytką, która wyjątkowo się ceni. Jak ustaliła Interia, za wynajęcie owieczki zapłacono ponad sześć tysięcy złotych z publicznych pieniędzy. Za tę kwotę urzędnicy mogliby kupić sobie stado składające się z dwudziestu owiec. Janina w godzinę zarobiła więcej niż w miesiąc kierowca krakowskiego M P K. Mateusz Jaśko, autor publikujący na stronie Co jest nie tak z Krakowem i punktujący wpadki krakowskiego magistratu, za ten genialny pomysł na roztrwonienie publicznych pieniędzy ufundował nagrodę dla wiceprezydenta Kuliga. To baran. Dla barana. Już wiem, już lecimy. Nie, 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 już lecimy, już lecimy. Już, bo ja będę improwizować. Chciałam powiedzieć i lecimy, ale nie ma co lecieć, więc, więc ja będę improwizować bez lecenia. Szkoda, bo tak mi się dobrze leci. No dobrze, jak coś leci. Puszcza, znaczy nie puszczasz, tylko... Prezes paliwowego imperium, najlepszy menadżer w kraju i ulubieniec Jarosława Kaczyńskiego nie przebiera w środkach, aby osiągnąć cel. Ostatnio mogliśmy go oglądać przy ołtarzu w kościele Świętej Brygidy w Gdańsku, gdzie dziękował Bogu za fuzję Orlenu i Lotosu. Połączono nawet w tym celu specjalnie dwa historyczne krzyże, które poświęcił jeszcze w tej intencji papież Jan Paweł drugi. Oczywiście, modlić można się o wszystko. W zeszłym roku odprawiono mszę w intencji likwidacji wieży pięć G na parafii w Mrągowie. Jest tylko jeden mały problem. Nie każdy ma odpowiednią ilość gotówki. Na koniec zapraszamy Państwa na sekcję bez komentarza.